Zgadnijcie, ile pieczątek muszę zdobyć, żeby uzyskać prawomocne pozwolenie na budowę i w ogóle wystartować z inwestycją deweloperską. Żeby rozpocząć taki projekt, muszę zdobyć pieczątkę, czyli pisma, czyli tak zwane zgody, warunki. Słuchajcie, pieczątka numer jeden, konserwator. Numer dwa, wodociągi. Wjazdy, zjazdy, tauron, komunikacja, wycinka drzew, geodeta, odwierty, dendrolog, opinie środowiskowe, opinie innych urzędów, urzędy miasta, architekci, konstruktorzy, elektrycy. Jak widzicie, lista jest bardzo długa, a każde z tych pism to kolejny krok do rozpoczęcia inwestycji deweloperskiej. Dopiero po przybiciu tych wszystkich pieczątek mogę ruszyć z projektem deweloperskim. Taka jest niestety rzeczywistość inwestora, a Wy koniecznie dajcie znać, co myślicie o tych formalnościach i komu udało się najszybciej uzyskać prawomocne pozwolenie na budowę, a kto zmierzał się być może z tym bardzo długo.